Schyłkowa niewydolność nerek wymaga tak zwanego leczenia nerkozastępczego. Może być to w postaci dializ, którym jest poddawany chory, czyli leczenia sztuczną nerką bądź dializami otrzewnowymi. Drugi sposób leczenia, znacznie lepszy w sensie wyników, jest to przeszczepienie nerki pochodzącej od innego człowieka. Chory z przeszczepem nerki ma szansę przeżycia dziesięciu lat od operacji dwukrotnie większą niż gdyby był w tym okresie dializowany. Nerka do przeszczepienia może pochodzić od osoby zmarłej lub od dawcy żywego. W takich krajach jak Stany Zjednoczone, kraje skandynawskie, Holandia, przeszczepienie nerki pochodzącej od kogoś bliskiego stanowi mniej więcej czterdzieści procent wszystkich przeszczepień nerek. Natomiast w Polsce się przeszczepia około dwóch do trzech procent rocznie tylko od żywych dawców. Bardzo duże znaczenie ma to, że osoba oczekująca na przeszczepienie często krępuje się prosić czy informować osoby bliskie o tym, że istnieje taka możliwość oddania dla niej nerki. Ryzyko dla osoby zdrowej oddającej nerkę komuś bliskiemu jest znikome. Jedna nerka jest całkowicie wystarczająca do normalnego funkcjonowania, rodzenia dzieci, uprawiania sportów i całkowicie normalnego życia.
Mój brat od wielu lat cierpi na niewydolność nerek. I kiedy się dowiedziałem, że mogę mu pomóc, tak naprawdę nie zastanawiałem się długo nad takim rozwiązaniem.
Ja również chciałam oddać nerkę mojemu synowi, ale okazało się, że nie mogę być dawcą, ponieważ mam inną grupę krwi. Teraz jedynie chciałabym się upewnić, czy wszystko wiemy na temat operacji i związanego z nią ryzyka. Jak ta sytuacja wpłynie na życie rodzinne mojego syna, a także na życie zawodowe.
Jak tylko rodzina dowiedziała się, że moje nerki już nie pracują, zaraz wszyscy zaczęli się zastanawiać, co zrobić, żeby mi pomóc. Lekarz nefrolog, który opiekuje się mną od dawna, powiedział, że najlepszym wyjściem byłby przeszczep nerki. Wtedy moja mama i brat spytali, czy któreś z nich mogłoby być dawcą nerki dla mnie. No ale okazało się, że mama nie może być dawcą, bo ma inną grupę krwi niż ja, ale brat ma taką samą, więc można by o tym pomyśleć. Ja na początku nie chciałem się zgodzić, no, po prostu bałem się o brata. Nie chciałbym, żeby coś złego mu się stało.
Od niedawna czekam na przeszczepienie nerki od dawcy zmarłego, ale brat wciąż mnie przekonuje, że mnóstwo czytał o przeszczepach od żywych dawców i że na świecie wykonuje się mnóstwo operacji tego typu i że na pewno nie jest to niebezpieczne.
Potencjalnego dawcę nerki skierował do nas ośrodek nefrologiczny, w którym leczony jest jego brat. Celem dzisiejszego spotkania jest przede wszystkim upewnienie się, że zarówno dawca, jak i biorca są świadomi swojej decyzji, jak też, że dawca jest zdrowy. Wyjaśnimy zarówno dawcy, jak i biorcy, na czym polega operacja przeszczepienia nerki od żywego dawcy oraz jakie niezbędne badania będziemy musieli wykonać przed ostatecznym podjęciem decyzji o pobraniu nerki. Czy uzyskali już Państwo jakieś wstępne informacje na temat zabiegu?
Rozmawialiśmy z lekarzami brata. A szukaliśmy też informacji na własną rękę, na przykład w internecie. No i cóż, no, no jestem zdecydowany, żeby oddać bratu nerkę.
Czy Pan także zgadza się przyjąć nerkę od brata?
W zasadzie tak, ale chciałbym mieć pewność, że mojemu bratu z tego powodu nic nie grozi.
Dobrze, postaramy się w takim razie wyjaśnić Państwu wszystkie wątpliwości i myślę, że już dzisiaj możemy rozpocząć wstępne badania do operacji.
A, a co to znaczy?
To znaczy, że zbadam Pana, żeby ocenić stan Pana zdrowia. Pobierzemy Panu następnie krew, żeby ocenić, jak działają Pana nerki, wątroba, serce, jak też inne narządy. Konieczne będzie także wykonanie badania obrazowego, żeby upewnić się, że ma Pan dwie nerki i że obie funkcjonują prawidłowo. Musimy także upewnić się, że nie ma Pan jakiejś innej ukrytej choroby, o której Pan na razie jeszcze nie wie, która nie daje Panu żadnych dolegliwości, ale potem po oddaniu nerki mogłaby ona niekorzystnie wpłynąć na stan Pana zdrowia. Następnie spotkacie się Panowie z chirurgiem, który będzie wykonywał operację przeszczepienia nerki. Dowiecie się, jak wygląda taka operacja, w jakim znieczuleniu się odbywa oraz jak wygląda okres bezpośrednio po operacji.
Podjęcie decyzji o oddaniu nerki w celu jej przeszczepienia osobie bliskiej jest bardzo ważnym momentem. Mimo że obecnie dysponujemy nowoczesnymi technikami znieczulenia oraz przeprowadzenia zabiegu chirurgicznego, pobranie nerki w dalszym ciągu pozostaje poważną operacją. Jak rozumiem, chce Pan oddać swoją nerkę bratu.
Tak.
Ze wstępnych badań wynika, że jest Pan zupełnie zdrowy. Musimy jednak poczekać na wyniki pozostałych badań, po to, żeby uzyskać pewność, że nie ma Pan jakiejś choroby, która być może nie daje objawów, ale mogłaby się ujawnić w przyszłości i dopiero wtedy będzie Pan mógł oddać nerkę swojemu bratu.
A gdyby się okazało, że z jakiegoś powodu nie mogę oddać bratu nerki, to co wtedy z nim będzie?
Każdy chory, którego nerki nie funkcjonują, może być leczony za pomocą sztucznej nerki w stacji dializ i wtedy, kiedy nie ma żadnych innych dodatkowych przeciwwskazań, może zostać przez macierzysty ośrodek, w którym będzie dializowany, zgłoszony do krajowej listy oczekujących. Przy czym należy pamiętać o tym, że czas oczekiwania na nerkę pobraną od osoby zmarłej w przypadku Polski jest stosunkowo długi i może wynosić dwa, a nawet cztery lata.
Czyli o wiele korzystniejsze jest pobranie nerki od żywego dawcy.
Zdecydowanie tak. Po pierwsze, nerka przeszczepiona od żywego dawcy znacznie lepiej funkcjonuje i znacznie dłużej funkcjonuje. Po pierwszym roku od transplantacji w przypadku nerki pobranej od żywego dawcy odsetek funkcjonujących prawidłowo nerek to jest dziewięćdziesiąt pięć procent, po dziesięciu latach osiemdziesiąt procent. Natomiast w przypadku nerki pobranej od osoby zmarłej te odsetki wynoszą odpowiednio osiemdziesiąt i sześćdziesiąt procent, a zatem po dziesięciu latach od przeszczepienia w przypadku nerki pobranej od osoby żyjącej, od rodzinnego dawcy, ten odsetek jest aż o dwadzieścia procent wyższy. Drugim istotnym argumentem przemawiającym na korzyść przeszczepiania nerek pobranych od osób żyjących jest możliwość wpływania na czas przeprowadzania operacji. Jak już wcześniej powiedziałem, czas oczekiwania na nerkę w Polsce jest stosunkowo długi. W tym czasie może dojść do pogorszenia stanu zdrowia pana brata. Szansa na powodzenie przeszczepienia nerki pobranej od osoby zmarłej Zmniejsza się z każdym rokiem oczekiwania, z każdym rokiem prowadzenia hemodializy. Wynika to głównie z powikłań dotyczących przede wszystkim układu krążenia, ale nie tylko. Dlatego najbardziej optymalnym okresem na przeszczepienie jest okres, kiedy pan nie będzie jeszcze dializowany. Mówimy wtedy o przeszczepieniu wyprzedzającym.
Myślę, że podjąłem właściwą decyzję. Brat w ogóle początkowo nie chciał słyszeć o tym, że, żebym to ja był dawcą, dlatego że obawiał się po prostu o moje życie.
Ale proszę pamiętać, że decyzję o oddaniu nerki może podjąć wyłącznie pan. Nikt za pana takiej decyzji podjąć nie może. I gdyby pan się jeszcze wahał, jeszcze nie był do końca zdecydowany, pozostali członkowie rodziny, gdyby pana namawiali do tego, proszę pamiętać, że tylko pan może podjąć decyzję i nikt więcej.
Jestem zdecydowany.
No tak, ale ja wciąż boję się o brata, dlatego chciałbym wiedzieć, jakie ryzyko wiąże się z pobraniem nerki.
No to najgorsze ryzyko to, to oczywiście ryzyko zgonu, przy czym ryzyko zgonu towarzyszy praktycznie każdej rozległej operacji, a taką niewątpliwie jest także pobranie nerki od żywego dawcy. Niemniej jednak to ryzyko jest minimalne, bliskie zeru. A spowodowane jest tym, że pana brat jest zupełnie zdrowy, nie ma żadnych dodatkowych obciążeń, serce jest zdrowe, płuca również, inne narządy także. W związku z tym nie powinien pan się obawiać tego, tej operacji. Natomiast jeśli chodzi o inne powikłania, to należy brać pod uwagę możliwość krwawienia. To powikłanie może zdarzyć się zarówno w czasie operacji i może skutkować koniecznością przetoczenia krwi, ale może też przytrafić się już w okresie pooperacyjnym i wtedy może doprowadzić i zwykle doprowadza do konieczności reoperacji. Niemniej jednak są to powikłania niezwykle rzadkie, występują w jednym, dwóch przypadkach na sto.
A czy to są wszystkie możliwe powikłania?
Po operacji mogą wystąpić jeszcze inne, mniej istotne powikłania, chociażby zakażenie rany operacyjnej. Zwykle jest to powikłanie bardzo lokalne, niewielkiego stopnia zakażenie, które nie wymaga jakiegoś specjalnego postępowania. Występuje u trzech, może pięciu procent dawców. Z innych powikłań, o których powinniśmy pamiętać, to zakażenie dróg moczowych, zapalenie płuc i zakrzepica żył kończyn dolnych. Jednak i te powikłania występują niezwykle rzadko i najczęściej jest tak, że dawcy w krótkim czasie po oddaniu narządu wychodzą w dobrym stanie zdrowia do domu.
A czy po przeszczepie będę mógł wrócić do swojego normalnego życia?
Życie człowieka po usunięciu jednej nerki właściwie jest takie samo jak życie człowieka, który ma dwie nerki. Zresztą życie pokazuje, że ludzie niektórzy rodzą się tylko z jedną nerką i funkcjonują zupełnie normalnie. W ogóle nie są nawet świadomi tego, że mają jedną nerkę, a o tym, że tak jest, dowiadują się przy okazji wykonywanego badania z zupełnie innego powodu.
To, że życie człowieka z jedną nerką i życie człowieka z dwiema nerkami jest bardzo podobne, właściwie takie same, potwierdzają dane statystyczne, a najbardziej takim spektakularnym przykładem może być długość życia żołnierzy, którzy w trakcie działań wojennych doznali urazu, w wyniku którego doszło do usunięcia nerki i żyli z jedną nerką. To okres tego życia był porównywalny do długości życia ich kolegów żołnierzy, którzy takiego urazu nie doznali.
A czy może się okazać, że po przeszczepie moja nerka nabierze tej samej niewydolności, którą ma nerka mojego brata w tym momencie i że będę, że będę musiał zostać poddany leczeniu takiemu samemu, jakiemu jest poddany teraz mój brat?
W zasadzie nie ma takiego ryzyka. Dane statystyczne na bardzo dużym materiale chorych pokazują w sposób bezdyskusyjny, że takie ryzyko jest zupełnie minimalne i porównywalne do ryzyka wtedy, gdyby pan dysponował dwiema nerkami. Oczywiście w sytuacji takiej, gdyby uległ pan wypadkowi i w wyniku tego wypadku doszło do urazu pana jedynej nerki, albo gdyby w tej jedynej pozostawionej nerce rozwinął się nowotwór, wtedy oczywiście ryzyko powstania niewydolności nerki, prowadzenia dializoterapii, tak jak u pana brata w tej chwili, jest automatycznie większe, prawie że pewne. Powinien jednak pan pamiętać, że usunięcie nerki nie będzie skutkowało na stan pana serca, nie wpłynie na układ oddechowy, na płuca, nie rodzi to cukrzycy, nie powoduje zwiększonej zapadalności na choroby nowotworowe. Jedyna rzecz, o której trzeba pamiętać i należy na to zwracać uwagę, to to, że po kilku latach od oddania nerki może pojawić się nadciśnienie tętnicze, które w przypadku prawidłowego kontrolowania i stosowania leków właściwie przestaje być problemem. To co prawda panów nie dotyczy, ale pojawiają się pytania od kobiet, które w sytuacji takiej, jak teraz znaleźli się panowie, pytają, czy mogą zachodzić w ciążę, czy mogą rodzić dzieci. No i z naszego doświadczenia wynika, że zdecydowanie tak. Dotyczy to zarówno kobiet, które oddają nerkę, zachodziły w ciążę, rodziły zdrowe dzieci i tak w takiej samej sytuacji znajdowały się kobiety po przeszczepieniu nerki.
Nigdy w życiu nie miałem żadnej operacji i ciekaw jestem, jak to się odbywa. Czy będę spał, czy będę odczuwał ból.
Przede wszystkim zostanie pan przyjęty do szpitala w dobie poprzedzającej samą operację. W dniu operacji musi pan pozostawać na czczo, co oznacza, że nie będzie pan mógł przyjmować żadnych pokarmów ani pić. Operacja pobrania nerki odbywa się w znieczuleniu ogólnym. Oznacza to, że przez cały czas jej trwania będzie pan spał i w związku z tym nie będzie pan odczuwał żadnego bólu. Operacja pana brata na innej sali zacznie się jeszcze w czasie trwania pańskiej operacji. Jeśli chodzi o operację pobrania nerki, może być wykonana na dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest metoda otwarta, najczęściej stosowana w Polsce, która polega na wykonaniu niewielkiego cięcia w przednio-bocznej powierzchni brzucha, po prawej bądź po lewej stronie, w zależności od tego, która nerka będzie pobierana. Natomiast druga, alternatywna metoda jest metodą małoinwazyjną, analogiczną do tej, która jest wykorzystywana na przykład w czasie laparoskopowego wycięcia pęcherzyka żółciowego. Zarówno ta pierwsza metoda, jak i druga pozwala na dotarcie do nerki, która znajduje się w okolicy przykręgosłupowej, bez konieczności otwierania brzucha, co ma swoje zasadnicze znaczenie w bezpośrednim okresie pooperacyjnym. Po wyjęciu nerki, nerka musi zostać wypłukana z krwi za pomocą specjalnego płynu prezerwującego, a następnie zostanie przeniesiona do tej sali, w której będzie odbywać się operacja pańskiego brata.
A jak przebiega sam okres pooperacyjny?
W pierwszej dobie po operacji będzie pan otrzymywał kroplówkę i leki przeciwbólowe, ale już w pierwszej dobie po operacji będzie pan mógł wstawać z łóżka, będzie pan mógł przyjmować płyny i pokarmy stałe. Zwykle po tego rodzaju operacji możliwe będzie wypisanie pana do domu w trzeciej, czwartej, czasami w piątej dobie. Chciałbym także zaznaczyć, że przez cały okres kwalifikowania pana do pobrania nerki, jak i w okresie pooperacyjnym po oddaniu nerki, będzie przysługiwało panu zwolnienie lekarskie refundowane w stu procentach. Poza tym istnieje możliwość dodatkowego, specjalnego i całkowicie bezpłatnego ubezpieczenia, które w Polsce zostało zaoferowane przez firmę Allianz Polska.
A jak szybko będę mógł wrócić do pracy?
Właściwie po dwóch, trzech tygodniach. W tym okresie, co prawda, będzie pan mógł odczuwać dolegliwości bólowe w okolicy rany, ale będą one niewielkie. Przez miesiąc, najwyżej dwa, powinien pan jeszcze unikać większych wysiłków fizycznych.
A chciałem jeszcze zapytać, czy później mój brat będzie miał zapewnioną odpowiednią opiekę lekarską, bo nie chciałbym, żeby jego zdrowie pozostało bez kontroli.
Po operacji będzie pan pozostawał pod opieką naszego ośrodka. Po trzech miesiącach w pierwszym roku, a następnie co roku będzie pan zapraszany do naszej przychodni w celu określenia ogólnego pana stanu zdrowia, określenia funkcji tej pozostawionej jedynej nerki oraz sprawdzimy, czy nie ma pan nadciśnienia tętniczego, o którym mówiłem, że może pojawić się w kilka lat po oddaniu przez pana nerki. Niezależnie od wykonanej operacji powinien pan zachować tak zwany zdrowy tryb życia, stosować właściwą dietę, no i wypadałoby zaprzestać nałogu palenia tytoniu.
Wszystkie dotychczasowe badania, które u Pana wykonaliśmy, wypadły prawidłowo. Gratuluję, jest Pan zdrowy i może Pan oddać nerkę swojemu bratu. Mam także nadzieję, że wszystkie Panu wątpliwości zostały wyjaśnione.
Te rozmowy, które odbyliśmy, rozwiały wszelkie moje wątpliwości, utwierdziły mnie w przekonaniu, że to jest dobra decyzja i po prostu nadal zamierzam oddać swoją nerkę bratu.
No mnie także uspokoiły i upewniły, że mój brat będzie mógł normalnie żyć z jedną nerką.
Bardzo się cieszę w takim razie. O terminie operacji zawiadomimy Panów z wyprzedzeniem. Jeszcze przed samą operacją będziemy musieli wykonać jedno badanie u Pana, żeby upewnić się, że nie jest Pan uczulony na antygeny swojego brata. Także mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Decyzja o oddaniu nerki mojej córce była decyzją łatwą i naturalną. Ja generalnie rzecz biorąc nie miałem żadnych obaw. Wiedziałem, że mm, lekarzom mogę ufać, nie znam się na medycynie i tak naprawdę y, chciałem wiedzieć, czy będę mógł uprawiać sport. Z samego zabiegu nie pamiętam. Y, wywiązały się komplikacje, które zdarzają się raz na kilkadziesiąt tysięcy przypadków. I mówiąc szczerze, kiedy obudziłem się kilka dni później, okazało się, że jestem siedemnaście kilo lżejszy. Dosyć szybko zacząłem e, trenować, prowadzić normalne życie. E, I powiem szczerze, że nie czuję żadnej różnicy pomiędzy życiem przed zabiegiem i, i po zabiegu. Natomiast e, życie mojej córki zmieniło się e, diametralnie, e, in plus. Nie, nie musi martwić się dializami, nie musi pilnować diety. Trzy tygodnie po zabiegu wyjechaliśmy na jej pierwsze od lat zagraniczne wakacje. Jednocześnie jest to dużo mniejsze obciążenie dla wszystkich członków rodziny i znacznie mniejszy stres. Rozumiem, że podjęcie decyzji o oddaniu narządu może być stresujące. Radziłbym tutaj wszystkim zaufać lekarzom i, i medycynie, dlatego że większość z nas nie ma pojęcia o tym, jak to wszystko przebiega. Warto się dowiedzieć, pozbyć się obaw, spojrzeć również na przykłady ludzi, którzy to zrobili, którzy prowadzą normalny tryb życia.